Co ty?
Dobra i na.
Yuki, halo, żyjesz? A, żyjesz, symulantko. Albo nie. Jenny! Mhm. Poczekaj. Dobra, ty jesteś symulantką, idź stąd. <laughs> Ona się zachowuje, jakby umierała, a nagle jest normalnie, nie? Bo jej coś tam coś przeszkadzało, nie wiem, czy w nosie, czy w czymś i tak jakby chciała kichnąć. Tak jakby się chciała kichnąć, ale niby zżygać, ale w sumie już jest git. Nie wiem. Ona jest taki zachowawcza, tak. O, widziałem ten fanart, widziałem, Next Trollami wysłał, no. Heidi Ban oraz Samira Bugajew. No i chuj. XD nie wnikam, co ja poradzę. Także co? Nowe BUNGEE, akurat 21 minut, ja zjem to. Zaraz odpalam anime. Dzisiaj jest grafik napięty, trzeba obejrzeć, zjeść, może paczki otworzyć i zrozumcie mnie, na 5CITY jest kasyno, ja tam muszę być. Fun fact, to jest niby dla dzieci, to serio było takie, że jak zakujesz w to czymkolwiek, to jakby ci ktoś, nie wiem, jakby ktoś wziął odkurzacz, rozkręcił odkurzacz, byłaby rura metalowa i by ci taki to był ból. Bo tam w środku, no tam widać to, nie, no tam w środku był po prostu taki k***a łoby metal.
Cukier i smak. Nie mamy smaku, ale myślę, że możemy dodać dzika. Będą. Ej, dobra, robimy challenge, on tego nie robił. Trzeba zrobić, widzowie, taki film, że testujemy wszystkie challenge od samego początku, w jednym filmie, od Cinnamon Challenge. No nie, bo tam zachodzi reakcja ogólnie chemiczna i masz.
To trzeba zrobić te wszystkie challenge, bo bandura połowy nie zna. Kondom challenge. A to w kurwę bolało, nie?
No nie ma opcji!
Ja nie kumam, jak to ma być dla dzieci, do chuja, nie?
No nie od kolana! Nie ma.
To jest dla dzieci? No nie wiem, czy dorośli będą robić lody czymś takim, no raczej na opakowaniu był dzieciak i to raczej jest k***a zabawka dla dzieci, nie? Że dzieci mogą robić same lody, k***a, grając w piłkę, no na chuj dorosłym. Ja jestem dorosły, co mogę dzinoldem po prostu spierdolnąć loda. Ja i on mi nawzajem, k***a, nie ma problemu.
To jest nasz drugi gadżet, ładnie zapakowane majtki, kosztowało swoje chyba 200. No i podejrzewam, że takie pieniądze w ogóle to się firma nazywa no i TUSZOL będzie tym, który wy zasiądziecie tutaj.
No drogie te k***a gacie były. To dla mnie? No 200 zł za gacie? Nie ma chuja, żebym tyle zapłacił. Jak ja mam gacie k***a, z HM-u z czteropaka, co są dziury już k***a, na tym, na kroczu i zapierdalam. Chyba nie ma opcji, żebym wydał tyle siana na gacie. To więcej na gacie niż na cztery koszulki to już jest k***a, przesada. Jedyne dziury, które mnie wkurwiają, jeśli chodzi o odzież, ponieważ w koszulce jak się pojawi dziura, to nie robi mi to problemu, ale k***a, jak na dolnej części skarpety pojawi się dziura, no to sorry memory, dla mnie to już jest wtedy problem, nie? W gaciach może być, w chuj z tymi gaciami, ale w skiecie, jak ja stawiam stopę i k***a, czuję, że nie mam takiego zajebistego uczucia, jakbym miał skarpetę, tylko nagle mam taką k***a, styczność z podłogą, to już dla mnie jest k***a, tragedia, to skiera jest do wyjebania.
Ja dodam, że tuszola bąki bez niczego to jest najstraszliwsza rzecz, jaka nas spotyka na trasach.
Dzika 22 miesiąc.
Kilkukrotnie Dawid chciał po prostu mu
Nie, serio, jego bąki wyjeb.
Tak.
Nie, myślę, że bąki Nexa, no też nie pomyśleliśmy, powinniśmy zrobić shake białkowy w ogóle, nie? Z mlekiem, jak nie toleruje laktozy, jeszcze białko, szło, bo jak głupie. Ale to i tak uważam, że dobre produkty dobraliśmy. Zresztą to nie koniec produktu, bo jeszcze domawialiśmy. Zresztą TUSZOL nieważne co zje, to powali takie pule, jeżeli się pożygać.
Szolem.
Dawaj z tej rurki siki wypicie. Dawaj z kija siki wypijesz, to my wtedy też wypijemy z rurki potem. Ja nie wiem, on ogląda tego streama bez audio, czy o chuj z nim chodzi? Już odpowiedziałem, on to dalej pisze. No to jest k***a, tego nie kumam. No i chłop to dalej pisze, właśnie, ja tego nie kumam, nie? Ci, co właśnie piszą coś po 30, 300 razy, to oni mają normalnie k***a delay na bani, nie? Piszą to chłopie 10 razy, czy tam 20, odpowiadasz na to, on dalej to pisze. Nie kumam.
Nasz model, aktor właśnie.
<laughs> Tak dobry odcinek. Bo to jest powycinane, ale ogólnie kurwa długo czekaliśmy za kurwa bąkami, tak? Więc za każdym tylko jak Tuszol powiedział, że coś się zbiera, to my się nachylaliśmy jakby kurwa, nie wiem, jakby na pustyni wodę dawali, kurwa, bo nie wiem co. Nie, ale w chuj czysta, nie?
Czysta.
W chuj czysta. Co im się stało po tej wodzie?
Check
Nic, nic. Nawet ich brzuch nie boli, nic. To serio filtruje. Dobrze, że małolaci byli tam kurwa, przy boisku, bo ja nie pomyślałem, że do tego przydałby się na przykład kask kurwa kupić. I Dzinold to zakłada, ja mówię, ty, jeszcze kask do chuja, zapomniałem.
2 metry. I w tym filmie pojawiła się...
Ile to kosztowało? Właśnie te Sky, no te runnery w dupę, one były chyba droższe, z 1500, żeby was nie skłamać. Panie, jakbym wiedział, gdzie ona jest.
Dobra, zakładamy.
Wiesz, ile to kosztowało?
Ile?
Dwa koła.
Ja od razu mówię, że Dawid jest niezrównoważony,
Ja im mówię, co gada, że to kosztowało 500 zł. Jak Patryk się bał używać livestreamu, mówię tak, chłopie, to kosztowało 500 zł. Te gacie pewnie też kosztowały 60, ja tak, gacie kosztowały 200 zł. Ja jestem jak politycy, jak się ich pyta, ile kosztuje chleb, ja mówię, kurwa mać, to jest 500 zł.
że coś...
<laughs> Ale szybko to ogarną ogólnie. Bez kitu tam chyba oni mają WF, a my tak, pożyczcie piłkę.
Tak jest, o to chodzi.
Słuchaj, jakby im przeszkadzało, przyszedł pan WF-ista, powiedział, wypierdol mi stąd, żebyśmy poszli.
Zesrałem się. Normalnie mam gówno. Mam całą osraną dupę.
Ale szkoda, że się zesrał ogólnie, nie? Znaczy, że liczyłem, że da radę zrobić, bo on jakby nie chciał się zesrać, on chciał po prostu testować bąka, no ale tam jak on wjebał tę kapustę, te ogórki, my go tak napchaliśmy tym jedzeniem, to nie dziwne, że się ten miks i tak, to nie był miks pod bąki, to był miks pod ten, pod laksę z dupy, nie? Piękny odcinek. No, otworzymy szybko te paczki, tylko te promocyjne z FIFA, więc jestem FIFA, jestem oczywiście, of course. Oj, FIFA, FIFA, opening, paczuszka, oczywiście, że tak. No, myślałem, że będę grał w FIFA, ale po tym, co mnie dzisiaj spotkało, to tą FIFA. Po prostu otworzę paczkę. Są te paczki nowe? Oj, oj, oj!
TTS to ojciec Dzinolda.
This is on Africa. Dobra, dawaj mi te FIFA pointsy. Dobra, MVP. Sklep. No dobra, lecimy z tą 2000 FIFA pointsów. Dawaj mi k***a Mbappe lepiej. Ja p***ole, gówno. Gówno. Dwa koła FIFA pointsów, gówno. Dobra, paczka deluxe, Mbappe. Ronaldo. No już myślałem, że Cristiano Ronaldo znowu w dupę. Mega paczka, jakiś śmietnik mi poleciał, nawet walkoutu nie ma. Dobra, 8 tych paczek za 600 i spierdalam. No, to już widzę, że jest gówno, nie? Ja p***le XD. Prawy obrońca, Liverpool. Alexander Arnold. Ej, to podwójny walkout był. Jeszcze Pajor. Napastnik! Kurwa, przecież to byłoby idealne! Jakbym to puścił, kurwa, teraz. Ja p***dolę. Czemu? Da baby, kurwa, za 40 koła.
O, Modric, tego znam, k***a. Ale to teraz jest k***a warty, wypierdalaj. Jeba FIFA. W dupę, to warto dodać. Udanego tygodnia wam życzę. Nara, dobrej nocy, widzimy się w środę.